Tutaj podobnie jak w podpunkcie A mamy trzy kolejne wyrazy ciągu geometrycznego, czyli zapiszmy, że mamy A, B oraz C. Chcemy wyznaczyć x, czyli wykorzystujemy ten wzór. B do kwadratu to będzie x do potęgi drugiej równa się a, czyli 1 przez x plus 1 razy c, czyli razy 3x kwadrat. Tutaj, żebyście lepiej widzieli, ja Wam zapiszę 3x kwadrat przez 1, no bo to jest oczywiście nadal 3x kwadrat i będzie chyba wygodniej w ten sposób sobie mnożyć. Czyli mamy tak, 1 razy 3x kwadrat to 3x kwadrat, x plus 1 razy 1 to będzie po prostu x plus 1. No i tutaj x kwadrat możemy także zapisać jako x kwadrat przez 1, no bo tutaj z proporcji już spokojnie widać, jak możemy wykonać sobie mnożenie. Czyli na przykład 1 razy 3x kwadrat to 3x kwadrat, a tu mamy x kwadrat razy x plus 1. No i tu jest wszystko na razie obliczone. Tutaj wszystkie wyrazy z nawiasu musimy pomnożyć przez x kwadrat, czyli x kwadrat razy x to będzie x do potęgi 2 plus 1 do trzeciej. X kwadrat razy 1 to będzie x kwadrat. No i wszystkie wyrazy przenieśmy sobie na stronę lewą, czyli 3x kwadrat odjąć x do trzeciej odjąć x kwadrat równa się 0. Redukcja wyrazów podobnych. Tutaj mamy minus 1, czyli 3 odjąć 1 to będzie 2x kwadrat. Odjąć x do trzeciej równa się 0. No może to sobie uporządkujmy od potęgi najwyższej, czyli minus x do trzeciej dodać 2x kwadrat równa się 0, no bo tutaj ten wyraz będzie oczywiście dodatni. Stron nie zmieniliśmy, bo te dwa wyrazy są po lewej stronie tu również, czyli znaków również zmienić nie wolno. No dobra, no to teraz spójrzmy, co my tutaj mamy. No możemy sobie na przykład włączyć x kwadrat przed nawias. Czyli gdy włączymy x kwadrat, to mamy minus x do trzeciej podzielić przez x do drugiej, to będzie minus x. 2x kwadrat podzielić przez x kwadrat to będzie 2, równa się 0. Jeszcze może tutaj spójrzcie. Minus x do trzeciej przez x kwadrat to jest dzielenie potęg o tej samej podstawie, bo i tu, i tu mamy x, czyli wówczas wykładniki odejmiemy. 3 odjąć 2 to będzie 1, czyli tu mamy x do potęgi pierwszej. No oczywiście wyraz ujemny przez dodatni da nam wynik ujemny. No dobra, mamy iloczyn, czyli jak mamy iloczyn, to każdy z czynników przyrównamy do zera, skoro tutaj to 0 się jeszcze w dodatku znajduje.
Czyli zapiszmy, że x kwadrat równa się 0 lub minus x plus 2 równa się 0, czyli co podniesione do kwadratu da nam 0? No tylko 0, a tutaj przeniesiemy sobie dwójkę na prawą stronę, obustronnie podzielimy przez minus 1, czyli x będzie równy 2 lub x będzie równy 0. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj możemy podejść do tego zadania troszkę inaczej. Wiemy, że skoro to będzie ciąg geometryczny, to oznacza, że jeżeli powiedzmy tu mamy A, B oraz C, to oznacza, że stały będzie iloraz tego ciągu. Czyli jeżeli B podzielimy przez A, to otrzymamy tyle samo, co wówczas, gdy C podzielimy przez B. I możemy to sobie zapisać także w takiej postaci. Czyli tak, B przez A to będzie x plus 1 przez x kwadrat odjąć 1 równa się c przez b, czyli 2x odjąć 1 przez x plus 1. I dlaczego tak to zapisałam? No bo zobaczcie, tutaj nam się pojawia wzór skróconego mnożenia. To będzie ten wzór a odjąć b razy a plus b, czyli wówczas otrzymamy a kwadrat odjąć b kwadrat, czyli to, co mamy tutaj. Czyli można to sobie rozpisać na dwa nawiasy, czyli x plus 1 przez x odjąć 1 razy x plus 1 równa się 2x odjąć 1 przez x plus 1. Tutaj oczywiście należy pamiętać o tym, żeby mianownik, czyli x odjąć 1 razy x plus 1 było różne od zera. Czyli ponieważ mamy iloczyn, to każdy z czynników zapiszemy, że musi być różny od zera, ponieważ to będzie nasza dziedzina, czyli pod x nie może się ukrywać ani jedynka, ani minus jedynka. Ja w ten sposób to sobie zapisałam, bo teraz możemy sobie coś skrócić, czyli x plus 1 i x plus 1 i będzie niższy stopień tego równania, czyli mamy 1 przez x odjąć 1 równa się 2x odjąć 1 przez x plus 1. Mnożymy to sobie na krzyż, czyli 1 razy x plus 1 to x plus 1, to razy to, to x odjąć 1 razy 2x odjąć 1. Wykonajmy mnożenie x razy 2x to 2x kwadrat, x razy minus 1 to minus x, minus 1 razy 2x to minus 2x, minus 1 razy minus 1 to będzie plus 1. No i wszystkie wyrazy przenieśmy na stronę lewą. Odjąć 2x kwadrat plus x plus 2x odjąć 1. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy minus 2x kwadrat. Teraz x plus x plus 2x to będzie 4x. No i 1 odjąć 1 to będzie 0. No i tutaj włączmy sobie minus 2x przed nawias.
Czyli minus 2x kwadrat podzielić przez minus 2x to będzie po prostu x. 4x przez minus 2x to będzie minus 2. No i tutaj zauważcie, mamy iloczyn, czyli każdy z czynników przyrównamy do zera. Czyli tutaj x jest równy 2, a stąd dzielimy sobie obustronnie przez minus 2, czyli x jest równy 0.